czwartego kwiecień. Chyba miesiąc temu około. Musiałem sprawdzić. Wymieniałem filtry. A te zamienniki z Allegro. Kurde. Czarne. No to jest po prostu czarne. To jest, to jest czarne. Węgiel. To był ten M pięć filtr. A teraz wyciągam o, yy, antysmogowy. No jest czarny. Czyli masakra. Teraz na bogato. O, tam nie wiem, tam chyba nic nie ma. Okej, teraz yy, możemy dawać oryginały. Oryginały na bogato. Tak. Mhm. O kurczę. Dobra, zamknięte. Takie felerne zapięcie. Dobra. To był yy, czerpnia, a teraz to co idzie z domu. O kurde. No czarne. Syf. Znowu ląduje M pięć. O właśnie. Tak. Auto. No, godzina nie przestawiona. Jak to się stało? Która jest? A jest osiem.
Dobra, niech sobie to pracuje. Dzisiaj miałem wymieniony licznik. I tak przy okazji hmm, produkuję. No i tyle.